Zjazd krajowy Młodych dla Wolności w tym roku 2025 we Wrocławiu, w stolicy Dolnego Śląska. Zobaczcie, jak to wyglądało, no i ciągle wygląda od kulis.
Chciałem tylko pokazać, bo taka anegdota, bo kompletnie zapomniałem, że pan Dobromil będzie. Od 3 lat mam pana Dobromiła na klawiaturze. Co pan sądzi o tym?
Aż się zawstydziłem, że mam takich tutaj wiernych zwolenników.
<laughs> No to
No. Już pan po mnie klika. Tak. Mam nadzieję, że jakieś zbożne rzeczy.
Dotyk intymnie.
A mianowicie polityka migracyjna. I tu mi się przypomniała wypowiedź Sławomira Mentzena sprzed kilku lat, który mówi, że on zmienił swój pogląd właśnie na migrację, że kiedyś faktycznie uważał, że jak ktoś pracuje, przyjeżdża, to jest wszystko w porządku, natomiast z czasem zreflektował się i uważa, że może to mieć dalekosiężne skutki społeczne. Jakby pan tak powiedział w telegraficznym skrócie, co pan na ten temat sądzi?
Znaczy to, że może mieć to inne skutki niż tylko te czysto ekonomiczne, no to zgoda, tak. No też sam o tym mówiłem, że no oczywiście jest to pewien naturalny odruch i wszędzie, gdzie następuje masowa migracja, tak też historia, doświadczenia innych krajów uczą, że wszędzie, gdzie masowa migracja następuje, no to budzi to pewien niepokój, pewne napięcia społeczne ze strony tych, którzy już tam są.
Żadne, hej, dzień dobry.
Cześć, cześć, cześć.
Dzień dobry.
Jestem Bartłomiej Prokop.
Dzień dobry. To on.
Wiem, że jesteś Bartłomiej Prokop, bo z tym rozmawiałam.
W ogóle najlepszy żart. W ogóle najlepszy żart z nazwiskiem. Musisz Bartku go powiedzieć.
<laughs> Pytasz mnie, czy jestem pro-life, czy pro-choice. Ja jestem Prokop. <laughs> Mój plakat na przyszłą kampanię.
Tak jest, tak jest. Bo wcześniej było postawmy Głogów na nogi i był plakat do góry nogami.
Aż mnie skręciło, aż mnie...
Bo tylko jest kamera, proszę, wszystko się nagrywa. To jest właśnie o to chodzi, musi być naturalnie w ukrytej kamerze. I dobrze zauważyłeś, większość ludzi nie zauważa w ogóle.
Ukryta kamera w ogóle jej nie widać, nie? No to naturalne było, nie?
Słuchajcie, chodźcie, bo wynieśli ściankę i zrobimy sobie fotkę.
I nie inaczej jest u nas teraz, tak? No widać już ten przesyt. U nas to z Ukrainy jest taka duża migracja spowodowana oczywiście wojną, ale no widać też, że nastąpiło zmęczenie po początkowym entuzjazmie.
Tak, to prawda.
Prędzej czy później to się dzieje.
W ogóle warto docenić. Tutaj w tej sali NOT-u mamy herby miast Dolnego Śląska. Między innymi jest tutaj Jelenia Góra.